Jak cię gonią, szybciutcy są.
Jeruna! Jeruna!
<laughs>
Przeładuj to! Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Paweł, ze mną jest Joszelka!
Hejka!
E, I słuchajcie, moi drodzy, jesteśmy dzisiaj w mieście, mieście, w którym są zombiaczki. Za chwilę je pewnie zobaczymy. E, Joszelka, jakby co, dzisiaj jest e, zombie zakupy.
Zombie zakupy? Ale i to co, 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 co to w takim razie znaczy?
Zombie zakupy. E, to znaczy, że tutaj e, możemy podejść do sklepu sobie i możemy sobie kupić coś fajnego na zombiaki. E, niestety, że tak powiem, jakiegoś takiego e, uniwersalnego środka na to nie ma.
Czyli nie można pod O.
E, no niestety, no nie. A można po to? Nie, on nie działa, niestety.
Ha, no takie buty.
Dobra. E, także słuchajcie, napiszcie w komentarzach, ile fal przetrwamy.
Oczywiście, że wszystkie.
No, mam nadzieję. Tylko wiesz, że jest nieskończoność, więc e, no.
O! Nie, no nieskończoność to nie.
Najgorsze, teraz słuchajcie, jeszcze kwestia, kwestia jeszcze tylko... A, właśnie, tu masz taką skrzynię. E, do tej skrzyni jak podejdziesz, e, to tutaj możesz sobie wybrać, na pod tabulatorem wklikasz i możesz sobie kupić coś, nie? Czyli snajperkę, karabinek i tak dalej, amunicję. E, także warto. Warto, warto.
Hmm.
Okej.
Ogólnie zrobiłam rundę nam.
Dobra, spoko. Dobrze jest, dobrze jest.
Tab. A, czyli takie buty można sobie tutaj, takie rzeczy.
No. czterysta pięćdziesiąt zarobiłem. Ej, czterysta pięćdziesiąt mam? Spoko.
Tylko
<gasps> Dobra. Dobrze, dobrze. Ej, ale w ogóle to inaczej wygląda. Te zombiaki inaczej wyglądają. Wszystko inaczej wygląda po prostu. Ja staram się, wiesz, jeden strzał, jeden ten, nie? Jeden zombiak. Bo to jednak oszczędność.
spoko.
Oszczędność amunicji.
Oszczędność amunicji? No dobrze.
No nie?
Te zombiaki w ogóle tak trochę powolutku przychodzą.
E, no, na razie tak, ale później będzie grubo.
Mówisz?
Dobra, zostało ich sześciu. Okej.
Zajmiesz się nimi, co?
Proszę bardzo. Pyk. Ej, jednym strzałem dwóch powaliłem. Ja mam strasznie dużo amunicji tutaj do tego. Dobra, spoko luz. Czekaj, e, dobra, jeden został. Ja już biegnę w takim razie. Okej, koniec rundy. E, ja idę zobaczyć, czy mogę coś sobie kupić. Za...
Mhm.
Za, za, za ile? E, mam dwa tysiące już, okej. Ej, to...
Mhm.
Wow, to szybko idzie. Dobra, to ja jeszcze pozbieram sobie na tą fajną furę. Albo czekaj, zróbmy tutaj barierki może, czy co, nie wiem.
Przepraszam, przesuń się. W sensie zombiak, przesuń się. You help.
O, o, o! Joszelka, w ogóle jesteś zmutowana, to znaczy w sensie... O. Hop, hop.
Ty też.
Dobra. Uwaga, plecy, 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 plecy! Dobrze.
Dobra, yy, dobra, kolejni idą. Dobra, weź tu blokadę, postaw, tylko nie w tym miejscu, gdzie będzie respiony samochód, bo jak zrespimy tutaj furę, cokolwiek yy, i będziemy ten, to będzie lipa. Będzie lipa.
Tym się ciężko steruje, wiesz?
Dobra, weź tam ten, o. Yy, ogólnie to, to strzelanie ma takie trochę kiepskie. Muszę ci powiedzieć. To raczej, to jest raczej, to jest raczej jako blokada.
No to se postrzelaj.
Czekaj, czekaj, czekaj. Przeładuj, przeładuj!
Mm. Ła, ła!
Uwaga, plecy! Dobra, mamy to, mamy to. Dobra, idę przeładować. E, idę po ten, e, furę. Idę po furę, słuchaj, idę po furę. E, i działamy dalej, i działamy dalej, i działamy dalej.
Przygotuj się.
E, czekaj, mam, stać mnie, dobra, stać mnie! Dobra! Pyk! Dobra, jest fura!
Jest fura?
Patrz!
Ojojoj.
Dobra, dobra. Okej, trzydzieści dziewięć litrów.
Mogę im coś zrobić?
Ogólnie, ogólnie ten samochodzik niestety, niestety e, strzela e, też płomieniami. E...
Zresztą, bo ja też chciałabym jak trochę hajsu zarobić.
<laughs>
Ja bym też chciała hajsu zarobić.
Oj, no Joszelka.
No daj mi!
E, dobra, no masz plecy, no idzie ci na plecy, a ty co?
No ale to...
No co? No Joszelka, no! Dobra. Ej, w ogóle rozwaliłem ci tą e, blokadę.
Blokadę?
No, przepraszam.
Dzięki. Super. Jesteś niesamowity.
Przepraszam, no ale ty... nie ma za co. Dobra, trzydzieści siedem, trzydzieści sześć litrów. Dobrze.
Jesteś niesamowity.
Dziękuję.
Pomóc ci?
Nie, nie, spokojnie. Ja ogólnie zastanawiam się, bo później będą takie grubasy. Nie! Urwało się koło! Urwałem koło normalnie z niego. Bez jaj i co to?
<laughs> Właśnie widzę.
Czekaj.
Teraz nic nie możesz.
Nie, w ogóle paliwa nie ma. O rany.
Teraz nic nie możesz.
Ale lipa. Dobra, czekaj, ja sobie wezmę coś tutaj, kupię szybciutko. Karabinek na pewno bym sobie chciał kupić.
To jest, e, okej, trochę drogie.
E, to we mnie? A tak. E, tak, chodź tu, są mocne już.
No ale to co ja ci poradzę, że ja sobie kupuję coś?
No weź go stąd! Dobra. Przeładowuję szybko. Ej, one są bardzo mocne. Głowę, głowa, głowa, wal w głowę, wal w głowę!
No walę w głowę, parówo.
Dobra. Dobra. E, zostało dwóch. Czekaj, ja szybko wezmę tutaj furę jakąś kupię. Będzie szybciej.
A to ja nie mogę, ale ty możesz.
No bo to szybko trzeba kliknąć, słuchaj. Nie mogę, nie stać mnie. Okej, nie stać mnie, nie stać mnie, nie stać mnie.
Dobra, nakieruj ich tutaj. Weź, przejdź tutaj przed autem, przed autem przejdź. W lewo, w lewo, w lewo.
Ja nie wiem, gdzie jest auto.
Dobra.
Dzięki.
Dobra. Misja zrobiona. Zrespiłaś się. E, teraz, teraz, no co, no <laughs> przeżyłaś.
Dzięki.
Przeżyłaś przecież.
Dzięki.
Czekaj, ja tu muszę szybko teraz wziąć e, tabulatorek, szybciutko. E, sześćset?
Jak mogę sprawdzić, ile mam hajsu?
O, dobra. O, czekaj, tutaj mam karabin.
Nie widzę, ile mam hajsu i nikt mi tego nie powie, ile mam hajsu.
E, jak sobie wejdziesz e, tutaj, to będziesz mogła sobie sprawdzić, wiesz? No.
Tysiąc.
Hop. Dobra, na razie są takie lightowe znowu. Tylko większej ilości. Halo, typiarze? Zielone ludziki, halki? Co jest? One się respią na plecach. Bez jaj. Nie podchodź do tych miejsc, bo tam się respi normalnie na plecach, tak o. Dobra, weź mi osłaniaj, ja apteczkę muszę kupić. Albo dobra.
No ale jak mam cię osłaniać, jak z dwóch stron są?
No to odwracaj się po prostu, no ja nie wiem, no patrz. Cyk. Cyk. Czekaj, przeładuj, przeładuj, przeładuj! Dobra. Z drugiej strony jeszcze. Dobra. Dobra, czekaj, czekaj, to auto odjeżdża.
Hmm, trochę ci autko odjeżdża.
No trochę tak. Dobra, czekaj, mamy tutaj apteczkę, apteczka, amunicja, pierwsza apteczka. Dobra, yy, czy ja nie wziąłem sobie apteczki? Dobra, czekaj. Wiesz co, ja proponuję, yy, zostanie, zostaw jednego, zostaw jednego, czekaj. Dobra.
Tak?
Tak, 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 bo chodzi o to, żeby po prostu...
Ale on ma mnie gdzieś.
Tak?
Ła, boli mnie.
No, chodzi o to, że właśnie jeden zostanie, to na spokojnie możemy zakupy sobie zrobić.
No jak? Do ciebie idzie.
Ło!
<laughs> Mówiłam przecież.
No mówiłem, zajmij go czymś, a ty nie, nie, zajmować, po co zajmować, nie?
No jak mam go zająć? Paruwo. <laughs>
No, taka sytuacja.
Ty chyba chcesz oberwać.
Dobra, apteczkę zużyłem. Wezmę jeszcze tutaj, dokupię apteczki, dokupię sobie amunicję, ammo boxa jeszcze sobie wezmę. E, super. Czemu nic nie mówisz, że tutaj już chodzą?
Bo ja nie żyję.
No co ty? Co ty? Czemu tam nie żyjesz? Co ty zrobiłaś?
Wzięłam, kupiłam coś, wyjechałam i zrobiłam, przejechałam metr i, i wybuchłam.
<laughs> Mówiłem, trzeba przetestować sobie te fury.
Testowałam. Tylko że niestety uderzyłam w twoje auto.
A, no tak, bo tutaj leżą części. Dobra, czekaj, bo tu... Dobra, tylko nie możesz sobie robić krzywdy następnym razem, wiesz, bo...
No właśnie, miałam, mam taki zamiar.
Patrz, jaki szybki leci.
Bo ogólnie kwestia jest taka, że, że szesnastu mam teraz jeszcze.
Mhm. Dobrze, dobrze.
Dobra.
Bierz ich.
Ała!
<laughs> Ale ci przywalił.
Dobra.
Ogólnie za autem się jeden kryje.
Zostało dziewięć... Zosta... Co ty gadasz?
No, siedzi przed maską.
Tak? Przed maską jest gościu?
No.
Joszelka, w ogóle co ty tam robisz tam? Dobra.
Ja? Ja sobie leżę ładnie.
No widzę właśnie, że tu leżysz. Ej, mogę ci zrespić?
No niezbyt.
Nie mogę cię okraść.
Aha, nice.
Czekaj.
Nie próbuj mnie okradać.
Przeładuj, przeładuj! Dobra, zobaczmy. Szukaj. O! Amunicja.
Zostaw!
<laughs>
Ja to kupiłam!
Paweliśmy amunicję!
Mm, dobra, to ja nie gram z tobą.
<laughs> Dobra, czekaj, tu trzeba posprzątać trochę.
Tam sobie ich zabijaj.
Chodź tutaj, cyk. O.
Najlepiej wszystko mi pozabierać, tyle, tyle moje, nie?
Cii, będzie dobrze, będzie dobrze. Dobra, szybko musimy teraz coś sobie kupić. E, ja wezmę w takim razie to. Hop. O. Czekaj, tu światełka, proszę bardzo. Ej, Joszelka, coś ci gryzie. <laughs> Znowu padłaś?
Dzięki, że mnie broniłeś. Trzeba sobie kupić i poszedł.
No ja kup... Ja, ja... No poszedłem kupować! Co ci poradzę, no?
Wszystko przez ciebie.
Jak przeze mnie wszystko.
Wszystko przez ciebie.
Czekaj, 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 wypadł!
Rozjedź ich. Chyba ktoś cię gryzie.
Nic mnie nie gryzie, spoko, luz!
<laughs> Masz tam kolonię z, z tyłu.
Czekaj, spokojnie. Skończyła się, amunicja się skończyła!
Okej, rozumiem.
<gasps> Bez jaj!
Ojojojojoj, jak mi przykro.
Dawaj, dawaj.
Ile ich tu masz? Patrz, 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 patrz jak cię gonią, patrz jak cię gonią, szybciutcy są.
Czekaj! Jerona! Jerona!
<laughs> Jeszcze szesnastu, dajesz, dajesz.
Przeładuj to! Przeładuj! Przeładuj! E, przeładowanie. Jestem w trakcie... Prze poczekajcie!
Jeszcze pięciu.
O. Prze...
Jeden znowu przy aucie majstruje coś.
Ja nie wiem. Tak się nie robi. Dobra. Ja muszę...
Jeden znowu majstruje przy aucie.
Ja muszę... Ja, ja muszę amunicji zaraz coś kupić, bo tutaj normalnie... Dobra, został jeden. Przy aucie majstruję, mówisz?
Tak. Właśnie cię zauważył.
O! Dobra, ja teraz szybko idę sobie kupić. E, tutaj przede wszystkim tak, Rocket Launcher, bo to się na pewno przyda.
Super. Ja też bym sobie chciała coś kupić, ale nie mogę.
Tutaj to. Apteczka też muszę wziąć. E, Holosighta też sobie wezmę. Co, już biegają?
Mhm.
Ej, bez jej, tak szybko? Czemu tak szybko?
No, a myślisz, że dlaczego ja tak szybko zdechłam?
E, Holosight, Holosight. Dobra, bez sensu, nie mam zielonego pojęcia, gdzie to tutaj... No dobra, dobra, luz, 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 czekaj. Dobra. Czekaj, tutaj cyk.
Dobra, dobra.
Znowu ci któryś majstruje przy aucie.
No ja nie wiem, co oni tam ten kombinują z tymi autami normalnie. Wymyślili sobie po prostu, nie wiem, co mechanicy jacyś?
No widocznie z zawodu, tak.
Chyba tak. Tak to wygląda normalnie. Dobra, y, ja sobie tu muszę przeładować. Panowie, poczekajcie. Dobrze, oni tak idą, wiesz, tak y, gęsiego, nie? Momentami.
No, też tak myślę.
To jest bardzo przydatne. Ogólnie teraz idą z trzech stron już teraz.
Tak, trzech stron.
Tak. Czekaj! O, dobra. Dobra, y, to przeładuję sobie spluweczkę. Y, ten karabineczek też sobie przeładuję. A, mam bazuczkę jeszcze, dobra. A bazuczka to na później będzie. Y, to muszę przeładować, brakuje...
No i...
Oho!
Super.
<laughs> Joszel.
Dzięki, że mnie bronisz w ogóle, jakkolwiek.
No muszę przeładować, co? Trzymam cię bronić.
Tak, tak, musisz sobie przeładować.
Co? Paznokciem będę strzelał?
Mhm. Musisz sobie przeładować, najlepiej tak powiedzieć.
O, szybko! Szybko teraz czas na kupowanie!
Super, na pewno zdążę. Na pewno mnie obronisz.
Amunicja ciężka.
Ja będę cię pilnować, ale ty mnie niekoniecznie.
E, czekaj, co tu jeszcze? Snajpereczka.
O kurde, masz szybko, szybko ubyłaś z tego.
Jerona! Czekaj, spoko. Biorę R P G. O, e, R P G są na hita. Odsuń się, Josze, odsuń się! Dobrze. Tam jeden. Dobra. Dobra. Zostało dwóch.
O, przeładuj.
Nie, sześciu. Czekaj, gdzie oni są? Tu się trochę pali teraz. Bardzo prawdopodobne, że tutaj się pali.
Aha.
Eee...
Aha.
Chyba trafiłem w tą butlę, co, zres- co zrespiłaś i co nie wybuchła jeszcze.
Chyba tak. Chyba tak. Tak też mi się wydaje.
<laughs>
No to zombiaczki wygrały, no.
Eee, dobra, no to słuchaj, to się kontynuuj, to się wytnie. To się... Tego nie było, tego nie... Nic się nie stało przecież, no przecież, no.
To nie było.
Szaleństwo. Czy ty tam się zrespiłaś tam daleko?
No.
O kurczę, dobra. Dobra, get ready, dobra. Będzie dobrze, czekaj, chodź pójdziemy tam do ciebie.
Jak get ready, jak... Ach, jak to? Ja tam skrzyneczkę muszę.
Ale skrzyneczka jest obok ciebie, po prawej.
Jak to?
To jest jeszcze druga skrzyneczka, bo to nie jest tak, że to jest takie małe miasteczko przecież.
Dobra, to ja idę tam.
Nie, chodź tu, chodź tu, bo tu będzie wygodniej się bronić prawdopodobnie.
Gdzie jest skrzyneczka?
Zresztą tutaj, ale ty przy nie masz amunicji, nic nie masz teraz. Przy tym zero.
Ale gdzie jest skrzyneczka, bo ja nie widzę.
No tu, przed tobą, patrz. Tutaj. Tu, widzisz? Tu.
Gdzie?
Tu. No.
No dobra, poka mi co tu jest.
To samo, co tam.
Hmm, czyli nic.
To... <laughs> Dzień dobry, dzień dobry. Patrz, tutaj jakie powitania można robić.
Hmm.
Okej.
Ale żeś zaskrzeczał?
Dobra, luzik, bluzik, spokojnie, wszystko under control.
Under control.
Eee, nie, czekaj, ja wziąć karabin czy snajperkę? Rocket launcher wezmę. O, na razie. Bo za chwilę pewnie będą te grubasy znowu.
Okej. Znowu ich wyzywasz, no proszę cię.
No tak, te tłuste parówy! Będą. O, tam idą, z tamtej strony. Halo! Oni chcą autografy! Podpiszę wam się na twarzy, o! Pyk!
Okej, poproszę też.
Ty, oni przyspieszają w pewnych momentach, tak nie było. Musieli taką aktualizację zrobić, coś tak pozmieniać, bo tu normalnie tak przyspieszają momentami, jak jest, nie wiem, ta furtka.
Ano.
Nagle przyspieszają, myk, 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 zakręcik, nie?
Tak właśnie jest.
Taka sytuacja. Dobra, czekaj.
Na zakrętach po prostu im się lepiej biega. Chyba idę coś kupić.
O. To jest idealny moment na zakupy, wiesz, w tym momencie.
No wiem.
To jest najlepszy. W ogóle nikt obok ciebie nie stoi teraz. Dobra, jednak skończyła się runda, więc nikt nie stoi.
No wiem, dlatego poszłam coś kupić.
Okej, i teraz tak, zobaczmy, ile mamy amunicji. Ile mam amunicji? Mam niewiele amunicji. Dokupmy sobie przede wszystkim apteczkę. E, I w sumie już teraz nic więcej nie mogę. No trudno. Okej. Siedem ludziów, tak? Dobra. No to lecimy. Zobaczmy, czy nam się uda.
Patrz, jak one szybkie.
Szybkie? No tak, faktycznie. A no tak, tutaj ogólnie kiedyś były takie rzeczy, że na których można było sobie stanąć. E, I po prostu, nie, takie, wiesz, takie donice, kwiatki były, nie? E, I to było o tyle spoko, że już nie mogły cię trafić po prostu. A teraz zrobili coś takiego i po prostu nie ma problemu, nie?
No. Radzisz sobie tam?
Takie, tak, no skopy walę, bez celowania.
Uhu!
Patrz, nawet celować nie muszę, tylko po prostu mniej więcej tak. No, przed ciebie teraz nie trafiam, nie? Znowu twoja wina, ja nie wiem.
No weź się suń. Idę coś kupić.
Ja też, trzy sekundy, dwie sekundy, jeden, zero i teraz będzie dwadzieścia sztuk. Dobra. Eee, I czekaj, tu od razu sobie wezmę holosite'a, sight, pyk. Proszę bardzo. Taki fajny karabinek, a ty nie masz, a ja mam. Ale wezmę na razie pistolet, bo to jest tak bezpieczniej. Eee, I czekaj. Tutaj cyk. W ogóle bez sensu, skoro one nie, już są martwe, no nie? No to...
Czemu jeszcze chodzą?
To czemu jeszcze chodzą? Znaczy przede wszystkim jak, jak możemy je pokonać, skoro one są martwe, no nie?
No, jak... Wszystko się dzieje w mózgu, wiesz?
Aha, ale one nie mają mózg. One mają...
Mają. Tylko że papkę i nieco bardziej taką ześwirowaną.
Papkę mają? Plecki, plecki!
A no, no dzięki, że mnie kryjesz.
<laughs> Pak się wypiął. O, siema! <laughs>
Specjalnie dla ciebie.
No, widzę właśnie. Dobra.
Czekaj, tutaj muszę. Pyk, dobrze. E, co to jest? Amuni...
No zostaw, było moje. O, dzięki.
<laughs> No podniosłem sobie. E, wiesz co, czekaj, gdzie tu jest? O, chodź tu, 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 chodź tu, tu. Joszel!
Nie wiem, gdzie jest to tu, więc ja...
Tu, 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 tu. Ej, są teraz grubasy. Dobra, grubasy, teraz to ty, nie? Pa, biorę to.
A jak chcę kupić amunicję do Rocket Launcher?
E, to jest ta ciężka.
No to ja ją kupiłam.
No ale jest... Uwaga, idą!
Ją kupiłam i tyle. I mi zabrał całą.
Hop. Dobra.
To mnie teraz pilnuj.
E, sama się pilnuj. Idę zaraz coś kupić. Czekaj, ile mam w ogóle ten kasy? cztery tysiące siedemset, dobra, luz. Dobra, to został jeden. I tutaj jest zaraz warsztat po lewej, wiesz? Dobra, i teraz ja biegnę szybko do warsztatu. Okej. Szybko do warsztaciku. I tutaj sobie zaraz zamówię jakąś fajną furę. Zostało dziewięć sekund, dziesięć sekund. E, wezmę tym razem to.
A gdzie jest warsztat?
Spawnuj. O. Masz? Znalazłaś? Jesteś warsztat?
Właśnie nie wiem, gdzie jest warsztat, więc...
No tutaj, naprzeciwko właśnie. Dokładnie tu. Dobra, jeszcze to wsiądź do mnie, wsiądź do mnie, słuchaj. Bo tu, tak, bo tutaj z tyłu jest miejsce.
Tak?
O. Tylko chyba, nie wiem, czy jesteś na działku teraz. F jeden kliknij. Możesz strzelać?
Nie.
Lewym? No to zmień znowu siedzenie.
A, mogę teraz już.
Ty, normalnie poczekaj, bo... Dobra, taranuję gościa. Dobra, jak będę taranował, co nie? Wow! Ale czad! Iha!
Tylko niestety góra-dół nie mogę zmieniać, więc... Ym...
Dobra, dobra, luz, luz. Co, nie trafia?
No.
Ale lipa. Dobra. Poczekaj. Spoko. No bez jej, co to... Co to tak wysoko strze... No nie, no to, to teraz lipnie zrobili. Oho! Oho! Weźcie się stąd! Weźcie się ode mnie! Rozjadę wszystkich!
Uhuhu! Mnie też?
Dobra. Nie, nie, spoko, luz, czekaj. Dobra, o! Runda zrobiona.
Runda zrobiona, dobra, to trzeba się teraz coś zrespić.
Dobra, to ja... Nie, nie, tutaj szybko, tu, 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 gdzieś musimy coś wziąć sobie kupić.
Coś zrespić trzeba.
No właśnie coś mówię z respie teraz, tylko jednocześnie, bo jak zrespimy jednocześnie, to wiesz co się stanie, no nie?
Nie wiem.
No właśnie, będzie boom. Dobra, e, zrespiłem, odjeżdżam. Gotowy.
Mhm.
Dobra. Dobra. Oho. Spoko. Co ty wziąłeś? Co to jest? Co to ma być?
Zaraz się okaże, czy to przydatne w ogóle jest.
No nie? W ogóle mnie to skacze strasznie. No nie, no znowu rozwaliłem.
To ma w ogóle amunicję?
Znowu rozwaliłem sobie auto.
Chcesz sobie podziurawić tym?
E. Czekaj. Dziurawić sobie tym? Nie, nie, to skacze. Ale dobra.
No, a dzięki.
No właśnie.
Rozwaliłeś właśnie mnie.
Czekaj, no bo chciałem na to wejść. Ja tylko wszedłem, ja jestem leciutki. Leciutki Paweł wszedł.
No i... Ale to mogłeś dać mi wyjść z tego najpierw.
Ale ja tylko dotknąłem.
Mogłeś dać mi wyjść z tego najpierw.
Dobra. Dawaj, karabin. Karabin! Dobra, czekaj, muszę karabin wziąć tutaj do ręki, bo normalnie tutaj za chwilę... Nie, nie to, to nie to. Nie to, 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 o. Dobra. Zaraz będę snajperek chyba jeszcze brał. Dobrze, runda wygrana, super. Szybko teraz tak, amunicja przede wszystkim, apteczki, apteczki.
Mhm.
Amunicja, amunicja, ciężka amunicja, amunicja. Eee, teraz tak, snajpereczkę to nie, snajpereczkę chyba nie. Ale koszuleczkę mógłbym sobie wziąć czy coś. Skończył się czas? Nie tak! Szybko! Decyduj się tam, wybieraj. Bo to jest ten moment, to jest moment rozwały.
To jest ta chwila.
Dobra, ja idę po auto. Lecę, lecę po auto, lecę po auto, słuchaj, zaraz tutaj zrespię nam furę.
Aha, ha, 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 ha.
Dobra, czekaj, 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 czekaj. Fura, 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 tak, ta, to, to, ten, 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 tu, dobrze.
Przeładuj.
Dobrze! Dobra, ograniczona amunicja oczywiście. Dobra, czekaj, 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 czekaj. Czekaj, czekaj. Wow!
Ba, coś cię... Yy...
Coś mnie sypło. Zdjęli mnie, zdjęli mnie normalnie z tego. Bez jaj. Uważaj, po twojej prawej plecy masz, plecy masz, Joszel! Plecy też, znowu plecy masz!
Oj, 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 oj,
Masują ci plecy cały czas!
Chwila.
Auto moje płonie, drogie, drogocenne! Joszelka! Nie daj się! Nie daj się, tylko nie w ogień! Nie biegnij po ogniu!
Po ogniu? Ja nie umiem biec po ogniu.
Dobrze. O. Wygraliśmy tą rundę.
Wygraliśmy jakimś cudem.
O, elegancko. Dobra, ja myślę, że tym sobie zakończymy ten odcinek chyba, co?
Tak? No dobrze, ewentualnie możemy tak skończyć, no.
Tak, tak, tak.
Dobrze, dobrze, no to...
A, tym jeszcze.
No.
Jeszcze tym chciałeś postrzelać? A poczekaj, ja sobie wejdę tutaj na tym.
Tak. Teraz możesz do tego wejść.
<gasps>
Spróbuj sobie wejść do tego teraz.
Nie, czekaj, ja teraz... Przesuń się, no przecież próbuję przejechać! Znowu mnie zabiją, no!
No dałam ci moją tą.
O!
Mój wehikuł.
Dobra, już wchodzę, już wchodzę na to. Hop. Okej. O, fajne.
No. Dosyć tanie.
Mega fajne.
Tylko nie wiem, czy mam ograniczoną liczbę amunicji.
Tak? Ma ograniczoną? Ej, fajne, jaki, jaki czad!
To nie?
No. Zostawcie. O, chyba skończyła się. Nie, jeszcze nie.
Po prostu musiałeś przeładować.
Proszę cię, ja nic nie muszę przeładować. Ja nic nie muszę. Dobra. Dobra, spoko luz.
Dobra, jeszcze czternastu.
Spokojnie, będzie dobrze. Czekaj, bo ja tutaj muszę... O. Tam idą! E, skończyła się amunicja. <laughs> Ale spoko, tutaj.
Ojej, oj, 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 oj.
Dobrze. Ostatnich siedmiu. Ostatnich...
Gdzie, gdzie oni są?
Ostatnich trzech.
Trzech? A wiem, gdzie są.
A, przy aucie majstrują. No standardowo.
Tak.
E, mechaniki! Te, mechanik! I tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, papa.
Tak. Pa, pa, do następnego.
O, przeżyłaś. Ja też. O, nie przeżyłaś.
<laughs> Bo się akurat runda skończyła.
Dzięki, że zostałeś do końca. Przy okazji zapraszam cię na poprzedni odcinek, jeżeli nie widziałeś. No tutaj. Wystarczy kliknąć.